Dzień dobry, witajcie o dziesiątej na profilu Rodzice Co Fundacji Edukacji Zdrowotnej i Psychoterapii na kolejnym live'ie i kolejnym spotkaniu. Widzisz to, co robię? A może właśnie Ty przewinąłeś przed chwilą ekran, aby zatrzymać się na tym materiale. To w tym właśnie momencie mój i Twój mózg doświadczył małego strzału dopaminy, hormonu przyjemności. A teraz wyobraźmy sobie, że nasze dzieci robią to setki razy. I czy zauważyliśmy też inną rzecz, taką związaną z tym, że nie mogą przestać tego robić, że się zatrzymują i oglądają najczęściej bardzo krótkie filmy, jeden po prostu za, za drugim. Za każdym przewinięciem ekranu w mózgu Twojego dziecka zachodzi niebezpieczna zmiana. Badania pokazują, że to ciągłe przewijanie ekranu jest jak narkotyk i dosłownie przeprogramowuje mózg, co w konsekwencji skraca koncentrację i prowadzi do problemów z pamięcią. W poprzednich tygodniach rozmawialiśmy o samych mechanizmach, które przyciągają uwagę naszych dzieci, ale również nas. To to, że jesteśmy akceptowani, że są lajki, powiadomienia, ale również te trzy kropki, kiedy wyczekujemy, że ktoś właśnie do nas pisze, tak żebyśmy większą uważność mieli na to, co dzieje się na ekranie, a, na, a nie na świat rzeczywisty. A dzisiaj chcę Was zachęcić do tego, żebyście zajrzeli w artykuł, który mówi o tym, że również nawyki, czyli to, co staje się naszą drugą naturą, kiedy mówimy o nawykach, wpływają na to, że przywiązujemy się do, do ekranów i spędzamy z nimi coraz więcej czasu. W czasie dyżurów telefonicznych Fundacji Edukacji Zdrowotnej i Psychoterapii rozmawiamy z Wami o tym właśnie, że zauważacie takie nienaturalne przywiązanie swoich dzieci do, do ekranów i że jest im coraz trudniej, część, często nawet już dziesięcio-jedenastolatkom, odłożyć ten ekran i przede wszystkim, kiedy nawet uda nam się nakłonić ich do tego, to skupić się na wykonywaniu zadania. Na przykład nie potrafią czytać książki dłużej niż pięć minut, nawet takiej, słuchajcie, którą chcą przeczytać.
I to jest naprawdę związane z bardzo wieloma czynnościami. To jest to, że dziecko miało jakąś pasję czy hobby i nawet chciałoby coś robić, ale nie ma w ogóle takiej mocy w sobie i cierpliwości i dosłownie po chwili porzuca każdy, każdy ze swoich pomysłów. I to tak naprawdę jest objaw tego, że mózg został przyzwyczajony do ciągłej stymulacji mediów społecznościowych, ale w ogóle do tego, co się dzieje w ekranie. Bo przecież nie o same tylko komentarze i lajki chodzi, ale bardzo często właśnie te nastolatki siedzą między innymi na TikToku, który wyrzuca co chwilę im tą dopaminę w postaci kolejnego materiału o bardzo zmiennej dynamice, kolorystyce, tematyce, po prostu wszystkim, co, co mogłoby się przydarzyć, a nie dzieje się w rzeczywistości. I to, co jest niesamowite, to to, że kiedy po rozmowach udaje nam się znaleźć jakąś, wiecie, małe takie ziarenko, światełko do zmian i wprowadzacie bardzo proste zasady higieny cyfrowej, to wracacie z informacją, że ta mała rzecz potrafi przeprowadzić ogromną zmianę. O czym tu mówię? Mówię na przykład o tym, że wprowadzacie zasady i jesteście w nich konsekwentni, że nie ma ekranów, żadnych ekranów, od smartfona po telewizor, na przykład w czasie posiłków. I to, wyobraźcie sobie, też uczy już mózg naszego dziecka tego, że jest taki czas, który można wytrzymać, mówiąc tak po prostu, bez, bez dodatkowej takiej stymulacji, tak? Bez ciągłego zarzucania mózgu różnymi informacjami. Skuteczne sposoby tego ograniczania czasu ekranowego, takiego bez konfliktów, to słuchajcie, przede wszystkim rozmowa i dlatego zachęcamy Was do zajrzenia na te pięćdziesiąt dwa tygodnie. Macie już wiele, wiele materiałów, ale ten właśnie o nawyku scrollowania, czyli czy wiesz, że przewijanie ekranu zmienia Twój mózg, jest również opatrzony pytaniami, które warto, żebyście zadali swojemu, swojemu dziecku w tym obszarze tego przyzwyczajenia, tych właśnie złych nawyków, które prze-, przywiązują do, do ekranu i powodują te problemy zarówno z koncentracją, jak i z pamięcią, a w efekcie, słuchajcie, z poczuciem własnej wartości, bo no cóż, kiedy nic mi nie wychodzi i na niczym się nie mogę skupić, no to wyobrażacie sobie, że trudno jest wytrzymać z samym sobą, ponieważ co chwilę mam, mam jakąś porażkę w tym życiu, życiu rzeczywistym.
To, co mogę Wam jeszcze poradzić, oprócz tego, żeby zawsze, zawsze to była rozmowa, żeby to nie było krytykowanie, tylko właśnie próba zachęty i dyskusji o, o technologiach i, i, o, i o ekranach, to bądźcie wzorem do naśladowania. Naprawdę zarówno dzieci, jak i młodzież bardzo nas obserwują i to, że my jako pierwsi odkładamy smartfony podczas posiłków, czy rozmów rodzinnych, czy rodzinnych spotkań, to jest dla nich bardzo kluczowe, bo wiedzą wówczas, że to my chcemy być w tym spotkaniu. Pokażmy też, że potrafimy nie sprawdzać co chwilę powiadomień. Zastanówmy się, kiedy ostatnio mieliśmy telefon w trybie na przykład samolotowym, tak żeby właśnie w czasie rodzinnego obiadu, czy ponieważ mamy lato, jakiegoś wieczornego spotkania, po prostu tych powiadomień w ogóle nie odbierać. I bardzo ciekawa rzecz związana z tym, że wiele rzeczy nasz mózg, słuchajcie, musi naprawdę usłyszeć, nie tylko zobaczyć, ale i usłyszeć, żeby przekonać się do nich, to mówmy na głos o swoich decyzjach, czyli odkładam teraz telefon, żeby móc z tobą porozmawiać. Wyłączam teraz powiadomienia, bo to jest czas dla ciebie i dla mnie. I to, co jest niezbędne, niezbędne, to wprowadzajmy zawsze jasne zasady i te zasady zachęcamy też, żebyście w, w, do ich wprowadzenia zachęcili szczególnie nastolatki, żeby oni też na swoją miarę, tak, mówili o tym, jak sobie to wyobrażają i spróbujcie, jeżeli są naprawdę problemy, bo coś się wymknęło spod kontroli na samym początku, to zaczynajcie od dziesięciu do piętnastu takich minut bezekranowych w jakiejś takiej konkretnej przestrzeni i rozszerzajcie ten, ten czas. Natomiast jeżeli um, uważacie, że już przeszliście ten moment, to warto wprowadzić zasadę, która naprawdę działa i działa prozdrowotnie, działa profilaktycznie, ale też wiele rzeczy, mówiąc wprost, naprawia, również w nas. To zasada, która ustala bardzo mm, takie skuteczne granice. jeden jeden jeden, czyli żadnych ekranów po przebudzeniu. O tym też był artykuł i live na Rodzice Co. Żadnych ekranów godzinę przed snem, tak, żeby cały organizm, ale i mózg mógł się zregenerować.
I żadnych ekranów jeden dzień w tygodniu. I to jest, słuchajcie, coś, co należy bardzo dobrze zaplanować. I przy tym planowaniu chciałabym Was zachęcić do tego, żebyśmy my jako rodzice wykorzystali technologię na swoją korzyść. To znaczy zainstalujcie, słuchajcie, aplikację kontroli rodzicielskiej i wyjaśnijcie młodemu człowiekowi dlaczego. Powiem Wam, że szczególnie gdy się pracuje w starszych klasach, czy, czy nawet licealnych, to oni bardzo często mówią o tym, że uniknęli pewnych problemów właśnie dlatego, że mieli rodziców, którzy patrzyli, co się dzieje z, zarówno z ich czasem, takiej długości tego, tego czasu, jak również z tym, co oni, na co wykorzystują ten, ten czas. Więc pamiętajcie, wasze zaangażowanie ma to znaczenie. I pamiętajcie, że budowanie tych zdrowych nawyków to jest proces i warto, żebyśmy byli bardzo cierpliwi, ale jednocześnie konsekwencji, konsekwentni i efekty na pewno, na pewno przyjdą, a po więcej zapraszam Was na Rodzice Co? pięćdziesiąt dwa tygodnie. A ten dokładnie to, czy wiesz, że przewijanie ekranu zmienia, zmienia Twój mózg? Natomiast w przyszłym tygodniu porozmawiamy o tym, jak smartfony robią popcorn z mózgu naszych dzieci. Będzie ciąg dalszy, rozwinięcie tych mechanizmów i nawyków. Zapraszam Was i życzę Wam dobrego tygodnia. I proszę, zadbajcie również o siebie. Serdecznie wszystkiego dobrego. Ola Gil.